Jest dwudziestego piątego kwietnia, czwartek w oktawie Wielkanocy. Przypomnij sobie sytuację, w której doświadczenie spotkania z Bogiem było dla ciebie z jakiegoś powodu zaskakujące. Co mu towarzyszyło? Czy trudno było ci uwierzyć w to, co przeżywasz? Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego.
To był trudny czas dla apostołów. Ich mistrza okrutnie zamordowano. Zostali sami, niepewni przyszłości. Może przypominasz sobie podobne momenty ze swojego życia? Jak w tych sytuacjach wyglądała twoja modlitwa? W jaki sposób mówiłeś Bogu, że Go potrzebujesz? Zmartwychwstały Chrystus niesie pokój, szuka relacji, jest otwarty. Rozmawia z uczniami, pokazuje im swoje rany, spożywa z nimi posiłek. Jakie uczucia się w tobie budzą, gdy spostrzegasz, że do takiej relacji z Nim i z innymi Jezus zaprasza również ciebie? Co chcesz Mu na to zaproszenie odpowiedzieć? Jezus spotkał się z uczniami w ich codzienności. Nie umówili się wcześniej w jakimś wyjątkowym miejscu lub czasie. To był zwyczajny dzień. Prawdopodobnie, gdy go zaczynali, nawet nie przypuszczali, że Bóg zadziała z taką mocą, że znów spotkają się ze swoim mistrzem.
Zastanów się, czy starasz się patrzeć na nowy dzień jak na nową możliwość spotkania Boga? Gdzie i jak Go szukasz w zgiełku zwykłego dnia?
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego.
Na koniec tej modlitwy zapytaj Jezusa, jak bardziej Mu zaufać i otworzyć się na Jego działanie. Poproś Ducha Świętego o łaskę takiej postawy.
Chwała Ojcu Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.